Tak ukrywam gotówkę na plaży. Żaden złodziej tego nie znajdzie. Dwa genialne triki, bez których nie wyobrażam sobie urlopu. Weź plastikowy pojemnik na żywność z pokrywką. Ostrożnie zrób niewielki otwór w pokrywie, najlepiej za pomocą nożyka. Otwórz pojemnik i włóż do środka telefon, biżuterię czy gotówkę. Teraz weź swoje japonki i przełóż pasek od spodu przez zrobiony otwór w pokrywce. Następnie szczelnie zamknij pojemnik z pokrywką. Wykop małą dziurę w piasku tuż obok ręcznika. Włóż pojemnik i zakop. Na wierzchu zostają tylko klapki. Nikt nie domyśli się, co jest pod spodem. Do drugiego sposobu potrzebna ci będzie pieluszka. Weź czystą pieluszkę i włóż do niej cenne rzeczy. Dokładnie zawiń pieluchę, jakby była używana. Teraz schowaj całość do woreczka strunowego. Wykop dziurę na plaży, włóż woreczek z pieluchą i zakop. Na wierzch połóż klapki, aby wiedzieć, gdzie dokładnie znajdują się twoja skrytka. Te dwa proste triki naprawdę mogą uratować twój urlop. Warto je znać. Trzy wakacyjne sztuczki, które uratują każdy dzień na plaży. Ostatni trik zaskoczy cię najbardziej. Weź zwykłą foliową siatkę i nabierz do niej wodę z jeziora czy morza. Wyjdź na brzeg, a potem zanurz każdą stopę w siatce. W ten prosty sposób opłuczesz stopy z piasku i unikniesz brudzenia ręcznika czy klapków. Możesz też użyć miski. Wystarczy nabrać wodę z jeziora, wyjdź na brzeg i postaw miskę na rogu koca. Przed wejściem opłucz stopy. Zero piachu na kocu, zero stresu. Jeśli piasek przyczepi się do skóry, nie trzyj. Po prostu posyp te miejsca pudrem dla dzieci i otrzep nadmiar piasku. Puder wchłania wilgoć. Skóra będzie sucha, czysta i bez podrażnień. Te proste sposoby sprawią, że każdy letni dzień nad wodą będzie jeszcze bardziej komfortowy. Ten trik zobaczyłam u sąsiadów nad jeziorem. Nie mogłam uwierzyć, dopóki sama nie spróbowałam. Weź dużego, dojrzałego arbuza i taśmę naprawczą. Owiń arbuza mocno wokół drzewa. Musi stabilnie się trzymać. Teraz powoli i ostrożnie odetnij górną część arbuza. Jednak nie wyrzucaj jej, przyda się później. Zblenduj miąższ arbuza w środku. Rób to do momentu, kiedy uzyskasz płynną konsystencję. Następnie przetnij dwie limonki, wyciśnij sok do środka. Możesz wrzucić też skórki dla dodatkowego aromatu. Limonka nada świeżości i lekko kwaśnego smaku. Teraz dodaj swój ulubiony orzeźwiający napój. Świetnie sprawdzi się Sprite lub inny cytrusowy napój, który doda lekkiego musowania i jeszcze bardziej podkręci smak. Weź wcześniej odciętą górę arbuza i zrób na środku mały otwór.
Zamknij arbuza tą pokrywką. Dzięki temu do środka nie dostaną się żadne owady. Włóż do otworu słomki i pij prosto z arbuza. Możesz też przelać napój do kubka i cieszyć się jego smakiem w pełnym słońcu. To coś absolutnie wyjątkowego. Idealnie orzeźwiająca arbuzowa lemoniada. 99% osób nie zna tego genialnego sposobu. Rozłóż ręcznik na płaskiej powierzchni. Złóż jego dłuższe boki do środka. Dolną część ręcznika złóż w kwadrat. Do przeciwległego końca ręcznika włóż wszystkie potrzebne rzeczy. Przed rzeczami połóż pasek i zacznij powoli zwijać ręcznik w rulon. Końcówkę ręcznika wsuń do wcześniej złożonej kieszonki. Zapnij pasek jak zwykle. Praktyczna i estetyczna torebka z ręcznika jest gotowa. Wlej wodę do woreczka. Pokażę Ci prosty sposób. Idealnie sprawdzi się do tego zwykły woreczek strunowy. Włóż woreczek pod kran i napełnij go wodą. Następnie zamknij go. Połóż go na płasko. Po czym zabierz dwie długie wykałaczki i zwykłe gumki. Jedną wykałaczkę połóż pod woreczek, a drugą połóż na worek. Tak, żeby rozdzielić go na pół. Następnie zwiąż dwa patyczki ze sobą po bokach gumkami. Upewnij się, że woreczek jest szczelnie zamknięty, po czym chwyć za patyczki i włóż do zamrażarki. Połóż go na płasko. Zostaw tam na około 3 godziny. Po tym czasie wyciągnij woreczek z zamrażarki. Upewnij się, że lód jest twardy. Taki duży lód idealnie sprawdzi się do schłodzenia napojów w dzbanku. To prosty i skuteczny sposób na ochłodzenie się, kiedy najbardziej tego potrzebujesz. Dzięki temu zawsze będziesz gotowy na gorące dni. Już nigdy więcej nie kupisz lodu w sklepie. Ten symbol na bilecie lotniczym oznacza problemy. Podróżujący samolotem woleliby go unikać. 4 litery S, które są wydrukowane na karcie pokładowej, to znak, którym posługują się lotniska. O co z nim chodzi? Został on wymyślony przez Administrację Bezpieczeństwa Transportu w Stanach Zjednoczonych. To system selekcji pasażerów. Jeśli dana osoba ma 4 litery S, to znak, że została wybrana przez pracowników lotniska lub losowo. Od razu może spodziewać się, że jej wejście do samolotu będzie opóźnione o nawet 30 minut, ponieważ zostanie poddana szczegółowej kontroli osobistej. Jej bagaż podręczny również zostanie przeszukany. Jest to standardowa procedura. Często podczas kontroli wymagane jest zdjęcie niektórych części garderoby. Dodatkowo może zostać pobrany wymaz z dłoni, który sprawdzany jest na obecność materiałów wybuchowych. Z pewnością nie jest to powód do stresu. Niestety, może być irytujące, zwłaszcza gdy ktoś jest zmęczony lub spóźniony na swój lot. Dlatego zawsze warto z wyprzedzeniem wybierać się na lotnisko. Jeśli zauważycie symbol kilku esek na swojej karcie, nie odkładajcie pójścia na kontrolę na ostatnią chwilę. Tego przepisu na mrożoną kawę na pewno nie znałeś. Musisz go spróbować.
Kawa jeszcze nigdy nie smakowała lepiej. Pokażę szczegółowo, jak ją zrobić. Weź miskę i przygotuj składniki. Będziesz potrzebować 30 gram kawy rozpuszczalnej. Wsyp ją do miski. Następnie dodaj jedną szklankę cukru oraz jedną łyżkę miodu. Te składniki zalej gorącą wodą, dokładnie 150 ml. Dla osiągnięcia lepszej konsystencji ubijaj mikserem całość przez 5 minut. Po tym czasie konsystencja powinna być idealna. Przełóż naszą masę do plastikowego pudełka, a następnie odstaw pojemnik do zamrażalnika. Po kilku godzinach wyciągnij go. Zanim jednak to zrobisz, przygotuj sobie szklankę. Do szklanki dodaj lód, a następnie wlej mleko do około połowy wysokości szklanki. Teraz czas na naszą mrożoną kawę. Weź łyżkę, najlepiej do lodów, i włóż 2 łyżki kawowej masy do szklanki. Wymieszaj całość słomką. Taką kawę możesz przechowywać nawet miesiąc, ale pewnie zużyjesz ją szybciej. To idealny pomysł na upalne dni, ale także na szybką poranną kawę w tygodniu. Wystarczą dwie rzeczy, by zrobić domowy klimatyzator. Jestem pewna, że jeszcze nie słyszałeś o takim sposobie na domową klimatyzację. Jest ona zdecydowanie tańsza, a daje magiczne efekty. Stworzysz ją w niecałe 15 minut. Uszykuj sobie dwie butelki. Obetnij ich dół, mniej więcej na tej samej wysokości co ja. Następnie zrób w butelkach dziurki. Możesz je zrobić lutownicą bądź nawet wykałaczkami. Od nakrętki pozostaw dobre 4 cm bez dziurek. Będzie to miało później znaczenie. Teraz zabierz wiatrak. Musisz zdjąć jego pokrywę, aby wygodniej nam się działało. Zabierz 4 trytytki i przymocuj butelki. Będziemy potrzebować po 2 trytytki na jedną butelkę. Zaczep je o druciki wiatraka i dziurki butelki. Jeśli, tak jak mi, zostały ci dłuższe plastiki, obetnij je. Możemy już zamknąć wiatrak. Ostatnim naszym krokiem jest wrzucenie lodu do butelek. Kiedy włączysz wentylator, dzięki nim nasz wiatrak będzie dawał efekt klimatyzatora. Jeżeli zaczną ci się już topić kostki lodu, wystarczy, że pod nakrętkę podłożysz szklankę i spuścisz z nich wodę. W każdej chwili możesz dołożyć kolejne kostki lodu. Efekt tego klimatyzatora jest genialny. Od razu poczujesz różnicę.